Do Zielonej Góry przyjechałem w 1976 roku i od 1977 zacząłem pracować w elektrociepłowni Zielona Góra. Tak z punktu jakby widzenia dzisiejszego można powiedzieć, że to była taka duża miejska ciepłownia. Paliło się około 200 tysięcy ton węgla, węgla zasiarczonego, to był miał węglowy. Wtedy nie było żadnych instalacji ani odsiarczania, ani odazotowania. Odpylanie, nie było elektrofiltrów, to więc było takie mechaniczne. Więc kiedy przychodziła zima i elektrociepłownia pracowała na jakby full, no to Zielona Góra była mocno podtruwana. A do tego trzeba dodać, że w tamtym okresie było kilkadziesiąt lokalnych osiedlowych kotłowni. Więc proszę sobie wyobrazić, jaki to był obraz Zielonej Góry. Jak spadł śnieg, to tam na drugi dzień czy za 2 dni już był taki szarawy. Dzisiaj jest to zupełnie inna sytuacja. To jest skok, można powiedzieć, cywilizacyjny. Od 12 lat elektrociepłownia Zielona Góra nie spala węgla. Mamy ekologiczne wytwarzanie zarówno energii elektrycznej, jak i ciepła w kogeneracji. EC posiada blok gazowo-parowy zasilany gazem ze złoża Kościan. Natomiast te lokalne kotłownie, które tak też zatruwały środowisko, zostały przejęte przez elektrociepłownię, zlikwidowane i ci odbiorcy zostali podłączeni do sieci ciepłowniczej elektrociepłowni. Śmiało mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o układ ciepłowniczy Zielonej Góry, to jest to jeden z najnowocześniejszych nie tylko w Polsce, ale również i w Europie. Mamy sieci inteligentne, ciepłownicze, mało kto to ma. Produkujemy komercyjnie chłód z ciepła sieciowego, co ma duże znaczenie, szczególnie latem, jeżeli chodzi o efektywność energetyczną. Program taki elektrociepłowni i miasta, i współpraca ze wszystkimi prezydentami, jacy tutaj w mieście byli, szła w kierunku, żeby właśnie jak największą liczbę tych odbiorców potencjalnych podłączać do sieci ciepłowniczej i to się od lat dzieje faktycznie. Jest duży przyrost mocy przyłączonej do systemu ciepłowniczego Zielonej Góry. No i wszystko to ma wpływ na czystość powietrza. Niektórzy mówią, a tam jakiś szary dym gdzieś wylatuje. To jest para wodna z chłodni wentylatorowej. No a z komina to praktycznie no jest to po spaleniu emisja CO2, ale wiemy doskonale, że jeżeli paliwem jest gaz, to jest to co najmniej dwukrotnie niższa emisja niż na węglu. Tu możemy się pochwalić, że mamy taką firmę jak Ekoenergetyka, która jest pionierem nie tylko w Polsce, ale i w Europie. I mieści się właśnie w Zielonej Górze, jej siedziba. Mamy też taką firmę jak LUK, która inteligentne oświetlenie realizuje w różnych stronach świata, bo to oszczędność energii to jest de facto oszczędność środowiska. Czym więcej zaoszczędzimy, czym bardziej efektywnie będziemy zagospodarowywać tą energię, to tym bardziej zaoszczędzimy na środowisku naturalnym. Jeżeli popatrzymy na Zieloną Górę, to nieraz to analizowaliśmy, no to dzisiaj na pewno jest to transport. Stąd bardzo dobrze, że wprowadzono w Zielonej Górze autobusy elektryczne i z tego co wiem, to w stosunku do całej ilości to wskaźnik tych autobusów elektrycznych chyba jest największy w Polsce. Natomiast no, jest jeszcze na obrzeżach Zielonej Góry ileś takich palenic indywidualnych, no, które różne rzeczy spalają, no, pewnie i trochę węglowych. No, jeżeli chodzi o ten indywidualny transport, no to wiemy, że pracuje się nad tymi samochodami. Oddziaływanie przemysłu, bo to nie mówimy tylko o energetyce, no, jest na powietrze, na wodę, na glebę. I to w tym kontekście musimy jakby dostrzegać, widzieć i to w jakiś sposób starać się podejmować takie działania, które będą jakby zmniejszać te wszystkie negatywne oddziaływanie na środowisko.
W tych celach 25 lat temu zawiązaliśmy taką organizację jak Lubuskie Towarzystwo na Rzecz Rozwoju Energetyki. Właśnie w zeszły piątek obchodziliśmy przy okazji 20. konferencji Energetyka Przygraniczna, Świat Energii Jutra, również 25-lecie naszego stowarzyszenia. I tam w celach mamy zapisane zrównoważony rozwój energii, ochrona środowiska, edukacja, szczególnie młodzieży. Mówiliśmy o wszystkich rodzajach energii, o bezpieczeństwie elektroenergetycznym, no, które trzeba powiedzieć, jeżeli chodzi o Polskę, no, jest duże zagrożenie w związku z tą dążeniem do dekarbonizacji i planowanym wycofaniem tych elektrowni węglowych, a jednocześnie bardzo duży przyrost OZE, zarówno w układzie wiatrowym, jak i fotowoltaicznym. To są już spore ilości, a wiemy doskonale, że te właśnie źródła wiatrowe i słoneczne są niestabilne. No, świeci słońce, mamy energię, nie świeci, nie mamy. Wieje wiatr, jest energia. Nie wieje, to mamy problem. Dopóki ten prąd jest w gniazdku, no to wszyscy myślą, że będzie zawsze. I ja zawsze stawiam na pierwszym miejscu bezpieczeństwo energetyczne. Bo jak nam zabraknie światła, tam 2 godziny to pół biedy, czy nawet dzień. Ale jak nie będziemy mieli tydzień, to skutki będą katastrofalne. Tak było kiedyś parę lat temu w Szczecinie, że przez parę dni Szczecin nie miał zasilania. I co się stało? No szpitale dopóki miały agregaty i paliwo, to chodziły. Jak się wypaliło, to stanęły. Tramwaje stanęły, bo nie były prądu. Stacje benzynowe po jakimś czasie no, też stanęły. Kiedy nam zabraknie prądu? I co się wtedy stanie? Jak nam zabraknie prądu, to nikt nie będzie patrzył na ekologię. Każdy będzie próbował się ogrzewać, jak tego będzie mógł. I dlatego jestem zwolennikiem, żeby tę budowę elektrowni jądrowych nie tam się przerzucać politycznie, tylko to powinno być wspólny nasz interes, bo energia jest dla wszystkich, bo powietrze jest dla wszystkich i tu nie ma żadnych barw, ani takich, ani takich.
Po tej transformacji w 1989 roku, no to przecież modernizacji w polskiej energetyce no było naprawdę sporo. Praktycznie wszystkie dzisiaj bloki węglowe mają odsiarczanie, mają odazotowanie, mają doskonałe systemy odpylania. I tak naprawdę para wodna i CO2 jest emitowane. No, CO2 z kolei no, jest gazem obojętnym. Praktycznie można powiedzieć, że z punktu widzenia jakby takiego chemicznego, no to nie oddziaływuje na nasze zdrowie. No ale jak naukowcy twierdzą, wywołuje efekt cieplarniany. Chociaż jeżeli dzisiaj zużywa się 8,5 miliarda ton węgla, z czego Chiny 4,5 miliarda, Indie zwiększają wydobycie, Indonezja, Australia, no to naprawdę jeżeli chodzi o Europę i Polskę, to jesteśmy tam takim pikusiem. I wydaje mi się, że nawet jak wyzerujemy tą emisję, to świata nie zbawimy. No ale no, trzeba do tego zmierzać, bo gdyby cały świat się dogadał i powiedział tak, odchodzimy od węgla, ograniczamy z roku na rok emisję CO2, no to miałoby to jakiś sens taki praktyczny. Dzisiaj jest tak, jak jest. Jedna ciekawostka, w 2022 roku Chińczycy zwiększyli wydobycie dwa razy tyle, co całe wydobycie Polski. Nie da się jeszcze dzisiaj wyprodukować energii, na przykład, której jest latem tak dużo, że przetrzymamy ją do zimy. Nie ma takich technologii. Magazyny, pracuje się nad tym są, ale to są te krótkoterminowe, że w dzień się naładuje, a w nocy się tą energię odzyska. Czyli de facto wiemy, co zrobić, no, tylko teraz trzeba mieć wolę polityczną i pieniądze na to wszystko, żeby to zrealizować. Moim zdaniem na przykład ta energetyka jądrowa, nie mnie oceniać i dociekać, to powinna być już mocno zaawansowana. To już powinno się w zasadzie kończyć budowę przynajmniej jednej elektrowni jądrowej w Polsce. Moim zdaniem to się dzieje, ta świadomość jest coraz większa. Ale też dużo od nas zależy. No przecież jeżeli chodzi o ulicę czy inne, no to, czy las, tak? No to przecież to indywidualne osoby zaśmiecają, i czyli to potrzeba też tej edukacji, kultury, jakichś zasad, jakiegoś wykształcenia, <clears throat> żebyśmy po prostu wszyscy umieli tą przyrodę szanować.